Cześć, słuchajcie, przychodzę ze skończonym produktem Luxii Aroma Senses. To jest żel pod prysznic, tak jak widzicie, pomarańcza i drzewo sandałowe. Słuchajcie, powiem tak, jak na Luxję, zapachy Luxii, które pamiętam, to jest bardzo słaby produkt, zapachowo oczywiście słaby jak na Luxję. Już pamiętam, jakiś czas temu też miałam jakiś produkt z Luxii i to też nie był taki zapach intensywny, który mnie zdziwił, bo myślałam, że Luxia z moich czasów młodości to była ta taka pierwsza, zaraz po Fa, gdzie miały swoją po prostu nutę zapachową kosmetyki. No i tutaj takie słabe, ale to jest minus, ale ten sam plus, czyli się zeruje, że tak powiem, jest bardzo subtelnym zapachem. Słuchajcie, jak lubicie zapachy pomarańczy i drzewa sandałowego, co jedno i drugie ma bardzo intensywne zapachy przy niektórych kosmetykach, to tu będziecie zaskoczeni. Bardzo subtelny zapach jednego i drugiego. Jest pośrodku ten zapach, także naprawdę jest delikatnym. Jest nutka pomarańczy i jest nutka drzewka sandałowego. Jest bardzo, bardzo delikatnym zapachem. Nie utrzymuje się w ogóle na ciele nic. Ale domywa kurz, domywa przepocenie ciała, także plus. No i co? No i daję mu takie, nawet powiedziałabym 8, no 7,5 na 10. Dzięki wielkie za uwagę, do usłyszenia. Pa, pa.